Jeziorak Iława, przed laty czołowy polski drugoligowiec, ostatnio na peryferiach krajowego futbolu, ale wciąż muszą się z nim liczyć wyżej notowani rywale. W poprzedniej rundzie przekonało się o tym Zagłębie Sosnowiec. Teraz Zagłębie Lubin, które do ostatnich minut z duszą na ramieniu musiało walczyć o korzystny wynik. Wszystko rozpoczęło się chwilę po przerwie, gdy iławianie objęli prowadzenie po strzale Pawła Szkamelskiego. Gospodarze grali odważnie w ataku i rozważnie w obronie. Rozważnie, ale nie perfekcyjnie. Cztery minuty przed końcowym gwizdkiem nie zdołali bowiem upilnować Dawida Banaczka, który mocnym uderzeniem doprowadził do wyrównania. Dogrywka była już formalnością. Na dwa do jednego trafił Michał Chałubiński. Na trzy do jednego podwyższył Łukasz Piszczek. Gospodarzom na osłodę pozostała bramka Nigeryjczyka Anastasiusa Okwuwane. Jeziorak Zagłębie dwa do trzech.
Graliśmy w, w pierwszej części meczu za spokojnie. Myśleliśmy, że po prostu spokojnie strzelimy tą bramkę. No ale jednak życie zweryfikowało i musieliśmy się sporo namęczyć.
Gdybyśmy utrzymali jeszcze jedną, dwie akcje, myślę, że zakończylibyśmy ten mecz zwycięstwem i, i nasza przygoda by trwała.